Bo niestety pustkami tu wszystko świeci. Dlatego ja mam plan.
Pan?
Zapraszam, zapraszam. To jest nasza ciężarówka. Big Cox. Przepraszam, przepraszam, poniosłem mnie.
Robicie to.
Z lewa i z prawa. Big Cox.
O!
Big Cox, czy wy to widzicie? Mamy Big Cox ciężarówkę. A za nami są wielkie zjeżdżalnie, akurat ten piękny, deszczowy poranek. Gdzie czeka jest poranek?
Tak, jest poranek.
7:52, tak. Bo my nie śpimy ogólnie, jesteśmy zapracowani w ogóle. A z tej okazji, że będziemy zjeżdżać, to exclusive event. Patrz tu, ho, ho.
No proszę bardzo.
Jesteście na to gotowi? Ja nie. <laughs> Dobra, idziemy. Zobaczcie, ile tutaj zjeżdżalni na nas czeka. No jestem ciekaw, jestem ciekaw. Dobra, którą wybieramy?
No chyba czerwoną. Bo to szybsza będzie.
Czerwona, bo najszybsza. <laughs> Dobra, zielone mam, to ja jadę pierwszy, abyś, wiesz, tam ci powiedzieć, czy przeżyję.
No, no. Tak, tak, tak.
Czy weź tam wylot jakoś. To mi się skojarzyło z jakimś takim osobnikiem ci żeńskim.
<laughs> Aha, tak, tak. Znam taką osobę.
Weź tam. <laughs> Zobacz.
Dobra, to czekaj, <laughs> gdzie to się...
Gdzieś tutaj, gdzie jest wylot.
Właśnie.
Chyba nie ma. Dobra, nieważne. To co, to siu.
Proszę bardzo, to wypłynął. <laughs> Za krótko. Teraz moja kolej. O kurde, co jest?
<laughs> Co?
O co? O kurde.
Jak ci się podobało?
Zajebiste. Niespokojnie.
Ja to garnek sobie zamarzyłeś.
Ojejku, tam wysuszy się na słońce. Zobacz, akurat słońce już tam pada.
Dobra. Co? Spokojnie, panie Edward, bo tu trzeba przejść bokiem, wie pan? Panie Edward.
Bokiem trzeba, bokiem!
No. No to jak Olson oceniasz tutaj?
Trzeba, trzeba nauczyć ludzi. Nie, świetne, ale nie wiedziałem, co się dzieje, a później tak wypłynąłem na powierzchnię, wtoczyłem się z powrotem, chciałem się wtoczyć tam na samą górę po tej zjeżdżalni. Nie róbcie tak, dzieci. I później patrzę, tam jakiś łysol się kręci w jakiejś misce.
Nie, tak się nigdy nie robi się tak. Nie róbcie tak. Nie zmieściłby się tutaj.
Która jest tutaj taka największa? Największa jest niebieska, czy jest pomarańczowa, fioletowa? Bo ta żółta jest chyba najkrótsza.
Nie mam pojęcia.
Dobra, ale wiesz co? Tu masz wylot ładny. Obserwuj wylot, ja lecę żółtą.
Tak, tak, dawaj. Ja to będę patrzył.
Lecę.
No niech państwo tylko zobaczą.
Goodness gracious!
Sorry about that.
What the fuck?
Nie,
Ty Olson, to ty tam na dole?
właśnie
Dobra, zjazd do niego leci.
Drepowski.
Coś ty tam Olson wywalił.
Coś ty odwalił. Ja to... O nie, nie, łe.
No, proszę bardzo.
<laughs> Ojej.
Olson.
Poczekaj, musimy wypłynąć tutaj na brzeg, ja muszę o czymś opowiedzieć. Tutaj na tym, przy tej ciężarówce naszej.
Tak.
To jak zjeżdżasz z tego, to wyglądasz jak te takie chłopki z sąsiadów, jak sobie.
Nie, nie.
Ty no znowu nie wie, gdzie przejść, panie. Ty bramkę masz normalną, rozumiesz? Bramkę masz. Ty.
Jak obcięty, jo.
<laughs> Masz bokiem, dobrze.
Jaka fryzura.
Ja widzę, dobra. To sytuacja wygląda, patrz, tutaj się przewróciła jakaś babeczka ogólnie. Wpadła w barierkę, głową zaryła.
What's up?
I później patrzę, ty sobie coś tam schodzisz i krzyczysz do mnie. I nagle przez ten zjazd mi się tak w błędniku namieszało w oczach, że myślałem, że ty spadłeś z tego.
<laughs>
Na taką tyczkę, ja tak, o kurde, Berdson. Schodzę tu na dół, ale patrzę, później się przyglądam, a ty tam na górze znowu krzyczysz do mnie.
No tak.
A tu się jeszcze poślizgnąłem i wpadłem do tej niebieskiej. Ale wiesz co, źle zrobiliśmy, bo ta czerwona jest najlepsza obecnie.
No ja wiem, ja wiem.
Bo ją wzięliśmy na początek, ale dobra. Teraz będzie fioletowy pogromca.
Wygląda grubo. Tak grubo, żebym się nawet Paweł tu może zmieścił.
My to.
<laughs> Jak coś, to wszystko nagram. Będziesz gwiazdą, tak czy siak.
Jak coś, to pozwiesz tego gościa, co tutaj zbudował.
Oczywiście, oczywiście.
Tak. Tutaj szybko poleci do tego słynnego pogromcy Ali Stola.
On się zajmie.
O.
No to już mogę odpisać, spokojnie. A jednak nie, przeżył. Lecimy.
Pałeczka, pałeczka.
Zac Olson.
Hey, what's up? You have got to try this coconut oil. Hey, yeah, I hear ya.
Ej, problem jakiś? Problem jakiś? Widzisz, co ja mam na plecach? Mogę zamiast tego kałacha wyjąć i cię nawalić, rozumiesz to? Ty no kolejny, patrz na niego. Ty no przez kraty przychodzi. Teraz ma problem z barierką.
Czarnoskórzy i nie tylko mam jakiś problem.
A ten mu zdjęcie robi jeszcze. Czekaj, zrób zdjęcie tego. Myślisz, że zrobił?
Chyba zrobić.
I ten łysy tutaj, pa. Chyba zrobił, to wszystko nagrywa. Wiesz, celebryci, celebryci. Chodźmy pogadać z fanem.
Dzień dobry, panie fan. Jakiś stream prowadzony. Czy ty jesteś łysym rudzielcem?
Tak, <laughs> jest rudy.
I po operacji plastycznej ust.
I ma jakiegoś iFruta.
<laughs> Tak? Chyba takiego bez R. Ty zgubił go. <laughs> Chyba jakiś obraźliwy znak nam teraz pokazuje. Co, wyzywasz mnie? Ja w kupce, tak o.
No i raz i dwa i nie ma.
Normalnie. Telefonik też weźmiemy. Tak, na pamiątkę.
Na pamiątkę, wiadomo.
Dobra, chodźmy tutaj na... O. Teraz co chcę powiedzieć? Świetna rzecz. Naprawdę musimy tu jeszcze z kimś przyjść i sobie pozjeżdżać.
Tak, jakiś okrąglak Pablo.
Jest naprawdę świetne. Tym bardziej, że to jest za darmo, nie taki arkad. Nie polecamy arkada.
Od razu z tego miejsca zapraszamy Pablo Okrąglaka tutaj na taką zjeżdżalnię.
Nie, bardzo mi się podoba.
Zobaczymy, trzeba przetestować, czy się zmieści.
Szczerze. Tak. I wielkie pozdrowienia dla osób prowadzących budowę właśnie tego przybytku. Domyślam się, że to może być kolejny taki gościu o pseudonimie Miś Acze.
Tak, tak.
Więc tego też pozdrowionka, jeśli to on, to jest za to odpowiedzialny, jeśli nie, to i tak.
A jeśli nie on, to i tak go pozdrawia, i tak pozdrawiamy kogokolwiek, kto to zrobił, bo świetna sprawa.
Tak. Tak pozdrawiamy. I Miś Aczka też.
Tak jest.
Naprawdę świetna rzecz. I teraz uwaga. Wszystkie women's, to jest wasza ostatnia szansa na zobaczenie ciała wielkiego Zaka. Klipujcie to. Dobra, odjeżdżamy, zobacz jaka tu TikTok.
<laughs> Mamy tak, Big Cock.
Dobra, jestem szybki.